Dekoracji będzie dokonywał pan prezydent Polskiego Związku, pan Krzysztof Kawaler i pani poseł Magdalena Sroka. To jest Mistrzostwo Polski kategoria A. Mistrzem Polski został pan Krzysztof Szkolny, Okręg Wałbrzych. Bardzo prosimy. Brawa dla pana Krzysztofa. Pierwszym wicemistrzem Adrian Kobiela, Okręg Kielce. Jest pan Adrian. Brawo dla pana Adriana. Drugim wicemistrzem został Grzegorz Durlej, Okręg Kielce. I brawa dla całej trójki nagrodzonych. Teraz chwila dla fotoreporterów. Serdeczne gratulacje. Dziękuję pani poseł. Proszę pana prezydenta o pozostanie i proszę do dekoracji w kategorii B pana wiceprezydenta, pana Piotra Kobędzę. Witamy pana wiceprezydenta. Kategoria B w Mistrzostwach Polski za rok dwa tysiące dwudziesty. Mistrzem został Łoj Krzysztof, Okręg Opole. Bardzo prosimy.
Gratulacje dla pana Krzysztofa. Pierwszym wicemistrzem Rumiński Tomasz i Janusz, okręg Toruń. Nie widzę. Drugi wicemistrz Pasoń Rafał i Smerdzyński Andrzej, okręg Kielce. Serdeczne gratulacje. I chwila dla fotoreporterów. Jeszcze raz gratulacje i dziękujemy mistrzom w kategorii B. Proszę o pozostanie pana wiceprezydenta, pana Piotra Kobędzę. Przechodzimy do kategorii C. Mistrzem zostali Mocarski Tadeusz i Witold, okręg Białystok. Wielkie brawa dla pana Tadeusza i Witolda. I pierwszym wicemistrzem został pan Piotr Bugała, okręg Katowice. Brawa dla pana Piotra. Drugi wicemistrz to Marciszewska Ewa i Dariusz, okręg Kielce.
Brawa dla państwa Marciszewskich. I chwila dla fotoreporterów. Jeszcze raz brawa i gratulacje dla mistrzów kategorii C. Dziękuję panu wiceprezydentowi, panu Piotrowi Kobędzy. I chciałbym zaprosić do dekoracji w kategorii M pana prezydenta Rumuńskiego Związku Gołębi Pocztowych, pana Mariusza Tunduka. Nadmieniam, że Rumunia jest gospodarzem olimpiady w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Witamy bardzo serdecznie pana prezydenta Rumuńskiego Związku, który wraz z panem prezydentem Polskiego Związku będzie dokonywał ceremonii dekoracji w kategorii M. Mistrzem został Euge-, Euge-, Zygmunt Eugeniusz, Okręg Rzeszów. Serdeczne gratulacje dla mistrza maratonu. Pierwszy wicemistrz to Adam Szczęsny, Okręg Rzeszów.
Gratulacje dla pana Adama. Drugi wicemistrz Mikołajczak Kazimierz i Piotr, okręg Leszno. Jeszcze raz gratulacje dla najlepszych hodowców kategorii M i chwila dla fotoreporterów. Dziękujemy mistrzom maratonu. Ja proszę o pozostanie panów prezydentów na, na mównicy i bardzo proszę o przejście do kategorii Mistrzostwo Polski, kategoria młode. Ceremonii dokonuje pan prezydent Rumuńskiego Związku i pan prezydent y, Polskiego Związku. Mistrzem został Krzysztof Szkolny, okręg Wałbrzych. Brawa. Pierwszy wicemistrz Witek, Łukasz, Małgorzata, Kamil, okręg Kielce. Nie ma chyba pani Małgorzaty. Okręg Polski Związek Kwiaty przygotował.
Gratulacje dla pana Łukasza i Kamila i dla pani Małgorzaty. Drugi wicemistrz Wojciech Kusiński, Okręg Płock. Nie widzę. Także jeszcze raz gratuluję i przechodzimy do momentu dla fotoreporterów. Gratulujemy mistrzom w kategorii młode. Bardzo serdecznie dziękuję panu prezydentowi Rumuńskiego Związku i prosiłbym o wyjście na scenę pana wiceprezydenta, pana Mirosława Gamży, który będzie dekorował wraz z prezydentem panem Krzysztofem Kawalerem kategorię derby. Mistrzem Polski w kategorii derby w roku dwa tysiące dwudziestym został pan Krzysztof Szkolny, Okręg Wałbrzych. Pan Krzysztof już jest cały biało-czerwony. Pięknie te szarfy wyglądają. Gratulacje dla pana Krzysztofa. Pierwszym wicemistrzem Soboń Robert Agnieszka, Okręg Wrocław. Kiedyś nie do pomyślenia, teraz coraz więcej pań w tym naszym związku, to dobrze. Troszeczkę związek łagodnieje. Gratulacje dla pani Agnieszki, pana Roberta. Drugim wicemistrzem został Pawłowski Ryszard Małgorzata, Okręg Wałbrzych.
Mówiono, że, ma, że gołębie rozbijają małżeństwa, a tutaj łączą przecież. Gratulacje dla wszystkich mistrzów i teraz chwila dla fotoreporterów. Dziękujemy mistrzom.